Cześć, w tym filmie powiem Ci, gdzie odprowadzić ścieki oczyszczone. Mamy na to cztery sposoby, tak więc po kolei omówię każdy z nich. Ja nazywam się Sebastian, na co dzień zajmuję się oczyszczalniami ścieków, tak więc lecimy. Dobra, to pierwszym sposobem z odprowadzenia do ziemi będzie odprowadzenie poprzez klasyczny drenaż rozsączający. Jest to no nic innego jak po prostu, wiecie, studzienka rewizyjna, narysuję Wam to z góry, czyli mamy tutaj studzienkę rewizyjną, od której wychodzą rury drenażowe. Czyli na przykład mamy jeden ciąg tutaj, drugi ciąg będzie szedł sobie z tej strony i trzeci ciąg będzie sobie szedł z tej strony. Możemy odpowietrzyć każdy z tych punktów poprzez niskie odpowietrzenie, a równie dobrze możemy te punkty ze sobą połączyć, czyli zrobimy sobie wtedy jeden taki, wiecie, wspólny łącznik i zrobimy jedno odpowietrzenie. Drenaż wymaga oczywiście żwiru, natomiast o tym już mówiłem w innym filmie. Kolejny sposób odprowadzenia, ale to odprowadzenie będzie stosowane tylko w terenie piaszczystym albo żwirowym, to jest tak zwana studnia chłonna. Czyli wiecie, mamy ten taki wykop robiony w dół, wsypywana jest tam ta warstwa tego żwiru. Na tym żwirze układamy sobie rurę rewizyjną, do której wprowadzamy ścieki oczyszczone. Oczywiście sobie to wszystko tutaj jeszcze zasypujemy tym żwirkiem. Tak więc tu mamy drugi sposób odprowadzenia, czyli studnia chłonna. Trzeci sposób to jest połączenie studni chłonnej z drenażem, czyli tak zwane poletko rozsączające. Zajmuje nieco mniej miejsca, natomiast też nie jest stosowane na każdym rodzaju gruntów. Tak więc mamy w tym przypadku tą studzienkę tak zwaną rewizyjną. Znowu pozwolę sobie to od góry narysować. Jest wykop robiony taki właśnie bardziej prostokątny i w tym wykopie sobie układamy te rury drenażowe. Też są oczywiście ze sobą połączone. Pyk, czyli mamy takie powiedzmy trzy rury wychodzące. Od boku to wygląda w bardzo prosty sposób, czyli mamy tutaj tą rurę, jest to odpowietrzenie tak zwane i podsypka żwirowa. Czyli patrzcie, od boku to wygląda jak klasyczny drenaż, natomiast od góry to jest takie rozprowadzenie na mniejszej powierzchni, bo na przykład może to mieć około 10 metrów na długość i około 4 metrów na szerokość. Tak więc zajmie mniej miejsca niż drenaż, trochę więcej niż studnia chłonna. Będzie tak bardziej zbitym rozsączaniem. Kolejnym sposobem na odprowadzenie ścieków oczyszczonych będzie odprowadzenie nad ziemią. To na przykład stosujemy bardziej w terenie na przykład gliniastym. W tym przypadku, jak mamy tutaj poziom naszej ziemi, to zazwyczaj jest potrzebna, zazwyczaj zawsze będzie potrzebna tak zwana przepompownia, czyli mamy jakiś tam powiedzmy zbiorniczek z pompką włożoną tutaj do środka. Od tej pompki wychodzi sobie rura na przykład FI32. I tutaj mamy taki jeden sposób na wykonanie tego odprowadzenia i będzie to między innymi, patrzcie, wykop tutaj w dół taki zrobiony, czyli korytujemy sobie ziemię na około pół metra. W tym wykopie wsypujemy żwir. Tutaj może dam jednak inny kolor, żeby to było bardziej widoczne.
Patrzcie, dajemy sobie ten żwirek. Na tym żwirku ustawiamy rury drenażowe i patrzcie, o co chodzi. Te rury już są tutaj nad ziemią. To jest istotne, ponieważ to jest rozsączanie w nasypie, więc wychodzimy nad ziemię. Oczywiście jeszcze sobie to obsypujemy tym żwirkiem, z góry między innymi. Tutaj na to potem nachodzi geowłóknina, czyli taka właśnie biała otulina, żeby brzydko nie powiedzieć, jakaś szmatka. I sobie na to nasypujemy już normalnej czarnej ziemi, czyli typowego urobku. Ten urobek z góry będzie nam chronił to poletko przed przymarzaniem między innymi. I teraz tego typu rozwiązanie stosujemy na terenie bardziej gliniastym. Być może czasami korzystamy z pochyłości terenu, natomiast to jest rozwiązanie, które, tak jak widzicie, jest uzależnione od pompy. Tak więc mamy jeden z trzech sposobów odprowadzenia nad ziemią. Drugim sposobem odprowadzenia nad ziemią będzie, już Wam pokażę, przepompownię zostawiamy, bo przepompownia będzie potrzebna. Drugi sposób odprowadzenia to jest, to już pewnie znany na innych filmach na YouTube, zraszacze tak zwane. To robi jedna firma w Polsce, wymyśliła sobie coś takiego i to wygląda w ten sposób. Patrzcie, mamy sobie tą naszą ziemię, czyli teren zero i teraz od tej przepompowni idzie sobie taka rureczka FI 50. 50, czyli ta, wiecie, taka malutka. I od tej rureczki wychodzą co jakiś czas takie wypusty do góry. Bach. I ostatni, powiedzmy, tutaj. Jest oczywiście jeszcze tutaj warstwa piasku z dołu. To jest bardzo istotne, że to powinno być osadzone na piachu. Tu sobie stosujemy ten piasek. I to odprowadzenie jest bardzo ciekawe, ponieważ ścieki oczyszczone, czyli tutaj z tej naszej przepompowni, trafiają nam do tego poletka i są tutaj zraszane nad ziemią. To wygląda, jakbyśmy, wiecie, chcieli podlewać trawę takim automatycznym systemem. Czy to jest dobre, czy to jest złe rozwiązanie? Nie będę komentował z tego względu, że ono działa, natomiast zawsze w ściekach oczyszczonych są jakieś drobnoustroje. Natomiast jeżeli zrobicie to w jakimś narożniku swojej działki, w jakimś takim miejscu, gdzie dzieci nie będą miały dostępu, no to szczerze mówiąc nie widzę w tym jakiegoś większego problemu. Ostatni sposób odprowadzenia nad ziemią to będzie odprowadzenie tak zwaną rabatą biohydrofitową. Też bardzo ciekawe rozwiązanie, czyli znowu jak mamy tą naszą ziemię, musimy ją wykorytować. W tej ziemi wsypujemy sobie piasek. O, skorzystam z tego koloru, bo był bardzo ładny. Patrzcie, cyk. I teraz robimy rozsączanie jakby całkowicie na górze. Patrzcie, wyprowadzamy sobie te nasze ścieki oczyszczone i teraz nad ziemią idzie rurka FI 50. Sobie tak ją narysuję. Ona ma co jakiś czas takie zrobione uchwyty, tak zwane szpikulce. Jest jeden, drugi trzeci i powiedzmy czwarty. One są potrzebne do tego, żeby ta rurka była nad ziemią, takie na przykład 10-15 cm. Te szpikulce są na tyle długie, że je wbijamy normalnie w teren dolny. I teraz tak, z tej przepompowni ścieki oczyszczone są przepompowywane tutaj i one kropelkują sobie w dół, czyli działa to nieco podobnie do tych zraszaczy, ale jednak różnica polega na tym, że nie wyprowadzane jest to na górę, tylko sobie kapie po prostu w dół. Nadmiar, co jest istotne, wróci nam z powrotem do przepompowni z tego względu, że tak zwany kontrspadek jest zrobiony w stronę tej przepompowni, więc nadmiar tej wody sobie wycieknie. Jeżeli jednak działka będzie w dół, no to oczywiście trzeba na tyle zrobić jeszcze takie odprowadzenie, gdzie po prostu wszystko sobie skapie w dany punkt. Natomiast, co jest istotne? Roślinność. Są oczywiście rośliny, które lubią wodę, jakieś trawy, nie będę teraz wymieniał, bo ogrodnikiem nie jestem. Natomiast są rośliny, które po prostu sobie na tym sadzicie. Na te dwa poprzednie odprowadzenia, czyli tam do ziemi oraz nad ziemią, będą wymagane zgłoszenia wodnoprawne, ponieważ robimy tak zwane urządzenie wodne. Taka gwiazdka. Być może w Twoim nadzorze wodnym nie będzie wymagane zgłoszenie wodnoprawne na wykonanie tej rabaty biohydrofitowej, a to dlatego, że to nie jest jakby system trwale związany z gruntem, czyli nie jest to urządzenie wodne służące do odprowadzania ścieków do gruntu, tylko jakby na ziemi, więc w tym przypadku omijamy to prawo. Natomiast to jest kwestia oczywiście interpretacji. Pomijając to zgłoszenie wodnoprawne, idziemy teraz do systemu, który wymaga tylko zgłoszenia budowy, czyli odprowadzenie ścieków oczyszczonych do zbiornika szczelnego. To działa na zasadzie, można powiedzieć, szamba, czyli jak mamy oczyszczalnię naszą ścieków, jakiś tam powiedzmy zbiorniczek, z tej oczyszczalni wszystko sobie trafia do zbiornika szczelnego. Narysuję na przykład szambo betonowe, ponieważ zazwyczaj ma po prostu większe pojemności, jest tańsze w zakupie. I teraz ten zbiornik, on się w pewnym momencie, wiecie, przepełni, więc tą wodę trzeba, te ścieki oczyszczone trzeba wypompować. No i teraz według prawa możecie wypompowywać ścieki oczyszczone za pomocą pompki po własnej działce, ponieważ możecie wyprowadzać ścieki oczyszczone w obrębie własnej działki do 5 m3 na dobę bez dodatkowych uzgodnień. I teraz jak to ma się w praktyce? Nijak. Ponieważ co wy zrobicie z tymi ściekami oczyszczonymi zimą, co wy zrobicie z tym latem, a co jeżeli będziecie mieli dzieci? Osobiście nie jestem za tym rozwiązaniem, żeby ono było stosowane często, z tego względu, że no jeżeli działka na przykład ma 1000 metrów, to 10 metrów sześciennych ścieków na miesiąc przy rodzinie 3-4 osobowej to jest sporo. Więc teraz jeżeli nie jesteście w stanie tego gdzieś wygospodarować, to się po prostu tym zalejecie i będziecie zmuszeni wezwać tą szambiarkę, ten wóz asenizacyjny. Tak więc jest to rozwiązanie bardzo proste, często ono jest stosowane z racji tego, że na przykład plan miejscowy zakazuje rozsączania, natomiast jest to rozwiązanie legalne, to jest bardzo ważne. Teraz mamy czwarty sposób odprowadzania ścieków. On jest rzadko stosowany, ale szczerze mówiąc on będzie najlepszym z tych trzech pozostałych wymienionych. Mamy naszą oczyszczalnię ścieków, ale już nie będę jej rysował. Powiedzmy, że przy Waszej działce Jest ciek wodny, jakaś sobie tam woda płynie. I teraz istotne jest to, żeby to był ciek wodny, a nie rów melioracyjny odprowadzający tam wodę z drogi, ponieważ to jest inne nazewnictwo, inne przepisy prawne. Do czego zmierzam? Do cieku wodnego możecie wyprowadzić ścieki oczyszczone, tylko wiąże się to z pewnymi rzeczami. Jedną z tych rzeczy będzie wykonanie pozwolenia wodnoprawnego, co jest istotne. To już nie jest zgłoszenie, które będzie trwało miesiąc czasu, tylko to będzie pozwolenie wodnoprawne. I z doświadczenia Wam powiem, że to trwa od około 6 do nawet 12 miesięcy. Druga ważna rzecz, pozwolenie wodnoprawne będzie określało ilość próbek ścieków, jakie musicie badać, ile musicie ich badać. W pierwszym roku będą to 4 próbki ścieków. W kolejnych latach pozwolenie wodnoprawne ma ważność 10 lat, czyli przez kolejne 9 lat będziecie robili 2 próbki ścieków, czyli co pół roku, ale gdy jedna z tych dwóch nie wyjdzie, znowu wracacie do 4 próbek ścieków. Ile to kosztuje? No, około 300 do 400 zł za jedną próbkę. Dlatego, tak jak wspomniałem, nie jest to rozwiązanie, które jest często stosowane, ale jest to rozwiązanie działające, ponieważ no, ciek wodny rzadko kiedy wylewa, jeżeli rzeczywiście jest odpowiednio przepuszczalny i czyszczony przez Ciebie, właściciela albo przez gminę. Tak więc mamy wymienione 4 sposoby odprowadzenia ścieków. W przypadku odprowadzenia do ziemi oraz nad ziemią warto zrobić badanie gruntu z tego względu, że będziemy po prostu wiedzieli, co w tej ziemi się znajduje i czy ten system będzie funkcjonował. W przypadku odprowadzenia do zbiornika badanie gruntu teoretycznie nie jest potrzebne, no ale z drugiej strony wiemy, co w tej ziemi się znajduje i wiemy, jak zabezpieczyć zbiornik. W przypadku odprowadzenia do cieku wodnego trzeba się uzbroić w cierpliwość, ponieważ będzie to trwało po prostu no minimum te nawet 6 miesięcy. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw informację w komentarzu. Zachęcam do subskrypcji. Z mojej strony na tyle. Dziękuję.